Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na mecz oczywiście zaproponowany przez Alinę Z, babcię Wojtasa Vlog. Wisła Kraków zmierzy się z Lechią Gdańsk. Pokażę Wam, jaki skład ustawiłem na to spotkanie. Tak to wygląda. I na bramce będzie stała legenda reprezentacji Polski Jakub Błaszczykowski. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. No i przechodzimy do pierwszej połowy meczu.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. Wisła Kraków zmierzy się z Lechią Gdańsk.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Teraz widzimy na ekranach wyjściową jedenastkę Wisły Kraków na ten mecz. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Spodziewam się po tym zespole odważnego, intensywnego pressingu przez cały mecz.
Nie inaczej, Tomku, ci gracze sprawiają wrażenie, jakby bieganie za piłką i naciskanie na przeciwnika sprawiało im bezgraniczną radość. To jednak bardzo wymagający sposób gry, do którego potrzeba żelaznej kondycji i grupowego wysiłku.
Gdańska Lechia miała w swojej historii kilka poważnych zawirowań. Fuzję z Olimpią Poznań i Polonią Gdańsk, ale wyszła z tych kłopotów obronną ręką.
20 lat temu wiele klubów przeżywało podobne problemy, równie pokręconą, ale zakończoną happy endem.
Zapraszamy na dzisiejszy mecz. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Wisła Kraków zmierzy się z Lechią Gdańsk.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
I próba strzału. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Flavio Paixão. Lechia dostrzegła wolne pole na skrzydle. Tamtędy atak. Oj, prosta strata. Flavio Paixão. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Jest! Piłka w bramce, a to oznacza jedno. Stan meczu został wyrównany. Lechia Gdańsk teraz jest na fali. Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. To musi wejść! Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Wracamy do gry. Lechia musi gonić wynik. Wisła Kraków wciąż przy piłce, bramka blisko. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Flavio Paixão. Tracą piłkę. Gajos. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować.
Lechia coraz bliżej pola karnego. Obiecujący jest ten atak. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Wiślacy źle notują stratę. Flavio Paixão. Gajos. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Ależ teraz doskonałą szansę udaremnił obrońca, świetnie to wybił.
Wiślacy mają sporo szczęścia, że z tej akcji nie stracili prowadzenia. Muszą się przegrupować. Na pewno pomoże im w tym energiczny doping kibiców.
Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję. Ale strzał zablokowany. A teraz będzie dobra okazja. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Wisła Kraków na razie do przerwy prowadzi 2-1. Co za mecz, co za emocje. No ile tutaj walki jest w tym spotkaniu. Coś niesamowitego. No zrobimy sobie koniecznie tutaj jakąś zmianę. Wrzucimy sobie Sadloka za niego. Wrzucimy sobie jego i Gruszkowski wejdzie za Shot. No i teraz możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Maciej Gajos. Okazja do dośrodkowania teraz. Nie ma niepotrzebnej niechlujności w tej akcji. Cierpliwie ją budują. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Niepotrzebna strata. Fatalnie zagrał.
Lechia Gdańsk ma sporą przewagę, jeśli chodzi o posiadanie. Tyle, że z tego niewiele wynika, bo wynik meczu pozostaje niekorzystny. Piłka przyklejona do nogi to nie to samo, co piłka w siatce.
Spalony.
A mogło być tu groźnie.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Flavio Paixão znalazł trochę przestrzeni i cały czas napiera do przodu. Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Piłka wraca do środka. Może teraz, może wyrównają. Jest! Piłka w bramce, a to oznacza jedno. Stan meczu został wyrównany. Lechia Gdańsk teraz jest na fali. Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Teraz próba przeniesienia gry na drugą stronę. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Niesamowite. Sędzia odgwizduje spalonego. No, mam wątpliwości, czy słusznie.
Słusznie, słusznie, Tomku, chociaż decydowały centymetry.
Maciej Gajos. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. Stec. Jest czas, jest miejsce. Można centrować. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Wrzutka w szesnastkę. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę.
Na tablicy wynik remisowy, a zostało 5 minut. To może dać zwycięstwo! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Wisła Kraków teraz w lepszej sytuacji. Flavio Paixão. To już ostatnie chwile meczu. Czy jedna z ostatnich akcji przyniesie gdańszczanom remis? Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Rzut z autu zupełnie nieudany. Nie tylko niecelny, ale od razu przechwycony przez rywali. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. I jest gwizdek sędziego.
Jasne, że lepiej byłoby wygrać na spokojnie, a nie po bramce w końcówce, ale z drugiej strony takie zwycięstwa smakują wyjątkowo.
Zagrał dzisiaj wybitne zawody, wznosząc się ponad swój i tak bardzo przyzwoity poziom. Widać, że się rozwija.
No i koniec spotkania. Wisła Kraków pokonuje Lechię Gdańsk 3-2. Ile tutaj było walki, naprawdę każdy chciał wygrać, a tu Wisła ostatecznie wygrywa z Lechią Gdańsk. Mam nadzieję, że Alina Z, czyli babcia Wojtasa Vlog, się ucieszy z takiego przebiegu spotkania. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. Trzymajcie się i do usłyszenia.